Dobra, siema. Dzisiaj właśnie rozpoczynamy naszą serię. Pierwszą serię na tym kanale. I no jakby, przepraszam, że z tego Gran Turismo jakby nie dokończyłem tego zawodowca, bo mi się jakby rozładował telefon. Ale bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy w ogóle już naszą tą przygodę. O, dobra. Dzisiaj miałem jechać właśnie do obejrzeć na te gospodarstwo dziadka, bo już od tego zdarzenia, kiedy on jakby umarł, to minęło już 2 miesiące. Więc jadę właśnie tam teraz i zobaczę, jak tam jest. Dobra. Teraz pomyśleli się, że jestem głupi. Dobra, to jedziemy. W ogóle już, no, tam za bardzo dziadek nie robił tam takich dużych tych. Tam tylko robił ziemniaki. Nie wiem, jak tam będzie, zobaczę. Czekajcie. Ej, tutaj jakiś bizon. O, nie wiem, nie interesuje się. Na razie. Dobra. O, już chyba stąd widać. Te gospodarstwo tam było. A, już przyjechałem, dobra, trzeba tutaj teraz zawrócić. Ej. A, co to miało być? A, o nie, jakiś pożar. To dali mi SMS-a. Kurde. Szkoda. Ciekawe, co się stało, a może jakiś wypadek. Nie przeczytałem, bo nie mam czasu. No i jesteśmy. Tylko sobie tu na razie na boku stanę. Dobra, no i idziemy. Zobaczymy. Otworzymy tu bramę. O i tak. Widzę tutaj jako pierwsze, że mamy tu, że dziadek miał jakąś kosę, widzę. I kosiarkę. Zobaczmy, co jest może w tych garażach najpierw. Dobra. Ale tutaj fajnego golfika i siewnik, dobra. Sobie sprawdźmy tu. Ej, nic. Chyba tutaj powinno coś być. No, coś tam widziałem. O, widzę, że fajny, fajny Władimirek. I to jeszcze z tym turem. No, z turem, no.
Coś tu widzę, że dziadek przy nim szperował tu. Cały trochę brudny. No, cały brudny. Trzeba go będzie wyczyścić. A to tutaj zamkniemy. Już, hop. Dobra. I teraz chodźmy zobaczyć, co w tamtych garażach jest. Dobra. Tutaj mamy tak, kultywator, sadzarkę i kombajn. Dobra, a kombajn to ma jakiś zbiornik, bo nigdy tak nie oglądałem. Na szczęście ma tu jakiś chociaż mały. Więc nie będzie źle. Myślę, że tutaj dla kur ma ten, no, jakieś dla krów też jaką. No i jeszcze dla świnek jakąś tam oborę. Tam, ja nie pamiętam, jak to się nazywa. Uj, ma strych nawet, poczekajcie, wezmę tam. Ty, na serio, tutaj jest strych. O, i można tutaj sobie ładować belę. Zobaczmy. Co będzie najpierw tutaj, zobaczymy. Dobra. Tutaj nic nie ma. A tu? Widzę, że tutaj właśnie będzie ten, tutaj będzie można wysypywać. A tutaj co mamy? A, no to jest strych. Dobra. I nawet tu fajnie. Wejdę teraz tam. Tutaj czy coś ma ciekawego? Nie ma. I co to tak pipczy? Co, na dziadka na to było stać? A tu widzę, że próbował się dorobić. Ej, ale jak to teraz jest przepisane na mnie, to przynajmniej będę miał jakieś dochody z tego. No chyba dziadka pogięło. Skąd on na to miał kasy? Nie rozumiem. Nie rozumiem dziadka. Mówił, że nie ma pieniędzy, a takie rzeczy pokupywał. Po prostu ja go nie rozumiem. Dobra. No, ładne ciągniki. Pokażę wam pola, o jakie tutaj dziadek ma. No ma te pole. Tutaj i jeszcze... Czekajcie, tutaj sobie przeskoczę. Dobra, i jeszcze wam pokażę te jedne. Tylko wejdę tu. Ma też tutaj te. No i tutaj widzę, że ten. Powinienem to wcześniej zauważyć. No jeszcze tam, tutaj te pole, tu. O, za tą rzeczką. Nie wiem, przejdę. Dobra. Tutaj jeszcze te pole. 51. Dobra. Tutaj tam nic ciekawego nie ma. Dobra, to idziemy.
No, nawet nieźle. Widzę, że tam ktoś sobie postawił jakąś osiemdziesiątkę. Nie wiem po co. Ej, a zobaczmy. Kurde, jak ona ładnie wygląda. Ej, a może jak już będę miał dużo kasy, to może sobie właśnie taką kupię. Jaka ładna. Jeszcze z full tym tuningiem prawie, że tutaj zaczep prawie, prawie nowy. Tutaj cała czyściutka. Jaki silnik normalnie. Ty, a poczekajcie. Zobaczmy, ale nie ma, kurczę, kluczyków, a szkoda. On może ukradł, ale zobaczmy. Ej, to się... Dobra, zdejmę może maskę. I zobaczę, co tam pod maską się skrywa. No tak, chłodnica. Zbiornik na paliwo. Ej, ładny wentylatorek. Znaczy, to, no, po prostu ten wiatrak. Jak to tam się nazywa. No dobra. Założymy szybko maskę, cyk, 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 dobra. Żeby nikt się nie połapał, że coś tam grzebałem. No, to trzeba będzie na pewno wykosić. Ale najpierw też mam jedną rzecz moją. Dziadek ma tyle garaży, a prawie każdy pusty. Ale przynajmniej będę miał gdzieś motorek dać. Bo chodziło mi o ten. Ja ma tu, ma tu. Jeszcze ten nie zapełniony nawet. Po co to było, to ja nie wiem. Dobra, szybko wjadymy tam. Sobie schowię. No i teraz mnie będzie to irytowało. Chyba zadzwonię po jakichś tych, nie wiem, żeby mi to <laughs> rozebrali. A dobra. Ale się zajęzyczyłem. Dobra. No bo to mnie tak irytuje, że normalnie albo się po prostu, no wiem, ten. Tego na pewno nie usunę, przynajmniej będę miał jakiś fajny dochody. Dobra. Ale już, no, 15. Dobra, to jeszcze pooglądamy. Może mi się uda jeszcze wykosić tutaj trochę. Dobra, chyba dam radę. Tylko że ja wykoszę te chwasty, nie będę tej trawy, bo po co? Tutaj tylko te krzoki sobie wykoszę.
O, dobra, te krzaki są za gęste. Ale może te, to się da pozbyć, dobra. To tego sobie pozbędę. Tutaj też. A to może sobie usunę czym innym tam te krzaki. Dobra, tutaj. Hop. Sobie wykosimy. A tutaj jeszcze wykosimy. Dobra. Trochę zadrapałem tą kosiarkę, ale trudno. Dobra, jeszcze tu trochę, tu trochę. Tutaj. Dobra. Tutaj jeszcze. Tu. No i jeszcze te dwa tutaj paski sobie wykoszę. Dobra. Na razie to wystarczy i tak nie chcę się z tym męczyć. Później to zrobię się. Ja na razie idę odstawić tą kosiareczkę i jeszcze sobie zobaczymy, czy w ogóle wszystkie traktory ładnie działają. Zobaczymy, czy 30 odpali. Oj, dobra, jeszcze raz spróbujemy, bo może... O, i odpaliła. Ma dwa strzały, ale odpaliła. Dobra, zagasimy ją. Dobra, za to przepraszam. Jeszcze raz. No i teraz odpaliła na strzała. Dobra, niech się trochę pochodzi, niech się rozrusza po tych 2 miesiącach, a nawet chyba roku. Albo no, nie wiem ile, ale gdzieś około pół roku. Tak staniał. A teraz sprawdźmy Władimirka. No ten chyba nie odpali, coś tak czuję, bo... No nie wiem, bo dziadek coś tu szperał, ale zaraz zobaczymy. Oddawaj. No tak sobie czułem. Spróbujemy jeszcze raz. Już, kurde. Dobra, spróbujemy. Coś tu może. Aha, bo tu paliwa nie ma. Aha, poczekajcie, sprawdzę na pewno. No przecież paliwa nie ma. No to co ten dziadek? A sprawdzę jeszcze akumulator. No na akumulator chociaż naładowany. No ja cię kręcę, będę musiał jechać po paliwo. No ale nim się zajmę później, a może gdzieś znajdę.
No, poszukam może jakiegoś. Właśnie znalazłem tutaj paliwo, gdzieś tam było pół litra, może da się ten, dobra, odkręcamy, nalewamy. Teraz zamkniemy tą maskę. Dobra, i teraz spróbujemy odpalić. I jeszcze spróbujemy jeszcze raz. I akurat! I akurat odpalił. No, tak? Tak, odpalił. Wszystko działa. Dobra. To ten niech się pochodzi, a może spróbujemy wyjechać jeszcze trzydziestką. No, jedzie. Normalnie, tak fajnie. O lala, dwa strzały odpaliło, a raz nawet na strzał. Kurde. Ten dziadek widocznie o trzydziestkę dbał. Nie co to ten wujek mój też na gospodarce tam robił. Raz próbował normalnie ciągnik odpalić i normalnie przez pół roku nie umiał rozwiązać problemu. A tutaj jak dziadek normalnie się postarał. Dobra, to teraz jadymy tam jakoś w garażu jeszcze z powrotem. Jeszcze przetestujemy Władimirka. Ajajajajaj. No dobra, bo bym zaraz jeszcze uszkodził tą trzydziestkę. Dobra. No to gasimy silnik. I tutaj jeszcze sobie pojadymy z Władimirkiem. Dobra. A Władimirek też, tylko że tam paliwa dziadek nie zdążył nalać. Ale nawet tutaj mamy tłum. Będę mógł dokupić konsolę do ładowacza i będzie normalnie jak ta lala. Idealnie. Już z turem od razu. Na wujek dalej nie ma tura.
A może w następne wakacje, a może wakacje zostawię na razie tą gospodarkę i pojadę do wujka. A tam jak na lato. On mieszka tam, nie wiem. Mój region to właśnie tutaj, gdzie jest gospodarka dziadka, to osada, a tam, a wujek mieszka tam daleko bardzo. Gdzieś tam na Szpakowo. Jakoś tak to się tam nazywało. Ale to dopiero wakacja 2 września. Więc kurde, jeszcze dużo czasu. A w ogóle za bardzo tam do niego nie chcę jechać, ale może pojedziemy, jak będzie potrzeba. Dobra. Na razie to tyle. Oto cześć.